Gdyby to przyrównać do jakiegoś życia, tak, codziennego, to jest tak jak jazda maluchem i jazda bardzo, bardzo dobrym, wysokiej klasy samochodem. Zyskujemy przede wszystkim możliwość wcześniejszego rozpoznawania chorób nowotworowych. Endoskopii wysokiej rozdzielczości, bo oczywiście tradycyjna endoskopia istnieje w szpitalu od 25 lat i wszystkie badania od 25 lat są wykonywane. Natomiast ta nowinka techniczna została wprowadzona właśnie teraz, w momencie zakupu endoskopii wysokiej rozdzielczości. Każdy pacjent, tak, który trafia do nas w tej chwili, ma możliwość, że badanie u niego będzie wykonane właśnie tą techniką i chcemy tak działać, aby w przyszłości nieustannie dokupywać endoskopy wysokiej rozdzielczości, tak aby wszystkie badania endoskopowe były wykonywane już tylko w tej technice właśnie. Proszę zobaczyć, to jest grubość instrumentu standardowego. To jest instrument służący do wykonywania zabiegów na drogach żółciowych, czyli usuwania złogów, protezowania dróg żółciowych u chorych z nowotworami. To jest taka główna grupa tych pacjentów, którzy trafiają do nas do oddziału gastroenterologii. A tutaj mamy w pewnym sensie taką nowość technologiczną, czyli tak zwany endoskop diagnostyczny Pentaxa, który zakładany jest przez nos. No jak widać, grubość tego instrumentu jest zdecydowanie, zdecydowanie różna od tego, który leży na stole. To się oczywiście wiąże z mniejszym dyskomfortem w czasie wykonywanych badań, aczkolwiek ten instrument również posiada swoje złe strony, to znaczy nie możemy wykonywać przez tak cienki instrument zabiegów, ponieważ kanał w tym instrumencie jest cienki i nie możemy wprowadzać narzędzi, którymi można wykonywać różne zabiegi. Usuwamy kamienie, protezujemy, paliatywnie leczymy nowotwory, no i oczywiście endoskopię dolnego odcinka przewodu pokarmowego, czyli kolonoskopię, łącznie z programem przesiewowym. To znaczy ja podam taką średnią cenę, tak? To jest każdy procesor, czyli to, koło czego pani w tej chwili stoi, to jest koszt około 200 tysięcy złotych. To są procesory wysokiej, tak jak mówię, wysokiej rozdzielczości, natomiast wszystkie końcówki to jest koszt od 60 do 120 tysięcy złotych.